Dzisiaj mamy szybki filmik specjalnie dla pani Renaty, która ma tutaj w Tigerze 8 luz na rączce kierownicy. Zobaczcie, tutaj o taki luz. I teraz jak ten luz wyeliminować? Ściągamy tutaj to zabezpieczenie, tą blokadę i tutaj nam się pokazuje śruba. I co nam podpowiada intuicja? No wiadomo, jak jest luz, to trzeba dokręcić śrubę. Tutaj wręcz przeciwnie. Czyli żeby wykasować tutaj właśnie oto ten luz, otwieramy to i tą śrubę luzujemy. I teraz uwaga, to jest bardzo ważne, żeby tą śrubę luzować, a nie dokręcać. Jeżeli tą śrubę bym dokręcił mocno, mocno, mocno i kręcę, bo nadal mam luz, to co się stanie? To zerwę gwint tutaj i już będzie trzeba kombinować, albo to przegwintować, albo wymienić cały ten element. I teraz zobaczcie. Kręcę sobie co 1/4 obrotu dosłownie, składam i sprawdzam, czy mam luz. Mam nadal luz, kręcę dalej. O, już praktycznie nie mam luzu, ale jeszcze chcę sobie to po prostu zrobić na sztywno beton, dlatego jeszcze sobie tutaj dociągnę. O i zobaczcie, o i teraz już chciałem sobie dociągnąć na ten bardzo mocno i mi się to nie składa, czyli przesadziłem. Czyli dokręcam troszkę tą śrubę i sprawdzam, czy mi się składa. Złożyło mi się, jest sztywno i tak dalej, beton. Jeszcze jedna uwaga. Jakby Wam się to na przykład po jakimś czasie wyregulowaliście, za 3 dni znowu się poluzowało. Co robimy? Można tą śrubę całkowicie wykręcić i jeżeli ta śruba się luzuje, to można ją tutaj potraktować klejem do gwintów i taki klej do gwintów niebieski, ja Wam wstawię linka też w opisie. I smarujecie tym klejem do gwintów, wkręcacie z powrotem tą śrubę. Za mocno. Jeszcze za mocno jest wkręcona, za słabo jest wkręcona. O, teraz za mocno. Szukam tego punktu. Teraz myślę, że będzie dobrze. Nie, jeszcze za mocno. Wykręciłem. O! I znowu mam. I to jest to. I teraz mam sztywniutko. I to tyle. Dzięki bardzo. Pozdrawiam panią Renatę. Mam nadzieję, że poradnik pomógł.